Siemanko wszystkim. Ostatnio zakończyliśmy odcinek na spaleniu wesołego miasteczka. Tak więc teraz nie pozostaje nam nic innego jak szybka ewakuacja z tego miejsca i przejście do dalszej części jaskini. Tym razem odwiedzamy jej część, w której pomieszkuje sobie stary, nieco dziwny człowiek, który wyznaczy nam pewne zadanie polegające na odnalezieniu jego trzech kopalnianych wózków.
Just because you can pull a lever doesn't mean you should. Our intrepid trio may not give this kind of seismic meddling a second thought, but choices have consequences. I've played host to more truth seekers than any human would care to count, and I know an omen when I see it. <laughs> Trust me, this is ominous. Ominous? Ominous. Yeah, no, yeah, ominous. Oh, never mind.
Tak, jak mogliście zobaczyć, po drodze minęliśmy dwie zagrodzone drogi skałą, które oczywiście musimy wysadzić. Żeby to uczynić, właśnie musimy zejść na sam dół, właśnie do tego miejsca.
You that caused that cave-in? I know it was.
Tutaj widzimy tego starca, który w nas rzuca w tej chwili przedmiotami.
Now my three mine cars is trapped in these caverns and caves. Mine cars back if you know what's good for you. Maybe this dynamite will convince you.
Jednym z przedmiotów jest puste wiadro, które musimy napełnić wodą.
I need all three of those mine cars back, you hear? I got plenty of more dynamite where this came from.
Dlaczego? To zaraz zobaczycie.
Well, you know what they say. It wasn't the prospectors who made all the money.
Ponieważ ten starzec za jakiś czas, jak już skończą mu się przedmioty do rzucania, zacznie rzucać w nas dynamitem, a my sobie to wykorzystamy.
It was the merchants who sold blood pressure medication.
Tylko najpierw to puste wiadro musimy napełnić wodą z kałuży, ponieważ będzie w nas rzucał dynamitem zapalonym. Natomiast dzięki wodzie, która będzie znajdowała się w wiadrze, ten dynamit zostanie ugaszony.
How am I supposed to bust through those cave-ins?
O, teraz wystarczy tylko ten dynamit złapać.
I need my stuff. Bring me my stuff. I need it.
Jak się domyślacie, za pomocą właśnie tego dynamitu będziemy teraz powoli wysadzali kolejne segmenty w tej jaskini, które są w tej chwili zablokowane. No i w ten właśnie sposób będziemy odzyskiwali jego zaginione wózki. Tak, tu jest właśnie pierwsza ściana, którą właśnie wysadziliśmy. Zdobycie tych trzech wózków jest naprawdę bardzo proste. O, pierwszy znajduje się właśnie tutaj.
So, the old miner's instincts were right.
There is a minecar trapped back here.
Tylko najpierw musimy go jeszcze załadować złotem.
He may have overreacted a bit, but at a certain age, you've got to do something to get you up in the morning.
Tak więc wybierzemy sobie rycerza.
Even if what gets you up in the morning is a dangerous lack of interpersonal skills and anger management issues.
To zadanie również właśnie wymaga pracy zespołowej. Przesuniemy sobie... O, coś się zablokowałem. Przesuniemy sobie ten wózek troszeczkę na dół. Tak, żeby ustawić go... O, trochę za... O, teraz. Teraz będzie dobrze. O, i teraz użyjemy tej dźwigni i załadujemy sobie złoto na wózek. Ok. Teraz wystarczy przełączyć się na rycerza, przejść na drugą stronę i wózek już sam sobie poleci w kierunku tego starca. Tak więc można powiedzieć, że pierwszy wózek został już odzyskany.
My gold! I thought you was gone for good. Time to get down to some serious hoarding.
Jak możecie również zauważyć, wózek spowodował takie delikatne naruszenie konstrukcji mostu. Jest to o tyle ważna wskazówka, ponieważ zasugerowała nam ona, w jaki sposób będziemy mogli zakończyć zabawę w tej części jaskini. Tak, bierzemy znowu wiadro z wodą. Znowu się musimy tutaj skierować w kierunku tego starca po kolejną laskę dynamitu, aby wysadzić następną część jaskini.
Who are you anyway? Get out of my mind! Wait, wait, no! Bring back my...
Tak, ja sobie tu jeszcze wezmę ten obrazek. I teraz wychodzimy stąd. Ja tutaj naszym wieśniakiem jeszcze również skieruję teraz swe kroki do tego starca, ponieważ wśród tych przedmiotów, które leżą na ziemi, znajduje się również łopata, z której będziemy musieli skorzystać. A ja sobie już ją wezmę teraz, żeby niepotrzebnie potem tyle razy nie schodzić tam do niego.
Dagnabbit! Resin, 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 resin!
Zastosowanie do tego trzeciego przedmiotu, który tam właśnie sobie leży, nie znalazłem, tak więc nie wiem, czy w ogóle można je wykorzystać, czy do czegokolwiek jest potrzebne.
Are you still here? You get me those gall darn mine cars.
Aczkolwiek łopata na pewno jest potrzebna przy zdobywaniu ostatniego, trzeciego już wózka. Tak, teraz się przełączę już na naszego rycerza i z dynamitem udamy się w drugie miejsce.
Zdobycie drugiego wózka jest również banalnie proste. O, tylko najpierw jeszcze podpalimy dynamit. Wysadzimy skałę. Tak, i przechodzimy do drugiego pomieszczenia. Tutaj to pomieszczenie składa się jakby z takich trzech platform. Sobie jeszcze tylko wezmę obrazek do kolekcji. Ok. I musimy zrobić coś takiego, aby wózek, który znajduje się na samym dole, znalazł się tak jakby po środku. Na tej platformie numer 2. Tutaj będziemy musieli skorzystać z pomocy dwójki naszych znajomych. Oni będą robić tak zwaną taką przeciwwagę. Tak, i teraz sobie przepchamy wózek na tą platformę. Ja teraz się przełączę jeszcze na rycerza. Przeciśniemy wózek jeszcze trochę w lewo. Tak, dobra. O, i teraz tą platformę opuścimy na dół. Teraz sobie wieśniakiem przepchamy ten wózek na tą drugą platformę. No i teraz musimy zrobić coś takiego, żeby ten wózek dostał się na środkową platformę, bo tam właśnie jest wyjście. No, żeby to zrobić, musimy po prostu stanąć wieśniakiem na innej platformie. O, właśnie tej po prawej stronie, tutaj. Tak, tylko teraz jeszcze musimy skorzystać z pomocy pani archeolog i również stanąć na tym samym miejscu, gdzie stoi wieśniak, ponieważ jeżeli staniemy teraz tam, gdzie jest ten wózek, to ten wózek po prostu ponownie zjedzie na dół. Dokładnie taki efekt chciałem uzyskać. I teraz naszym rycerzem staniemy sobie na tej platformie z wózkiem. O, i teraz spokojnie już możemy go przepchać w lewą stronę. No i kolejny wózek został odzyskany.
My victuals! Feller can build up a powerful hunger down here.
No jak widać, most jest coraz bardziej osłabiony.
I'm gonna roast me up some canaries. Now see here, I still needs me my last minecart, dagnabbit.
Tak, i zostało nam jeszcze do odzyskania ostatni trzeci. Ups, nie w tą stronę, muszę się wrócić. A żeby dostać się na górę, muszę tutaj skorzystać z tej drabiny. Tak, i teraz idziemy w prawo. Oczywiście znowu musimy się teraz cofnąć do tego starca. Bierzemy wiadro z wodą. Musimy się udać po kolejny dynamit.
I ain't gonna tell you again.
Dawaj go.
Get me my 3 mine cars.
Okej.
Okay, I will tell you again.
Piękny chwyt.
Get me my 3 mine cars.
I teraz pędzimy już na samą górę. I tutaj właśnie przy zdobywaniu tego trzeciego wózka musimy mieć łopatę. I zaraz wam pokażę dlaczego. Dobra. Wysadzimy tylko półkę skalną. Pięknie poszło. Tak. Ja sobie wezmę ten obrazek. Okej. Ups, tu mi to nie wyszło. Na szczęście tutaj śmierć nie jest większym problemem. Tak, i teraz sobie przywołamy naszego wieśniaka, który ma tą łopatę. Ponieważ to zadanie polega na tym, że ten wieśniak musi do tego wózka wskoczyć. Wtedy naszym rycerzem popchniemy ten wózek. Musimy się przełączyć znowu na tak jakby widok z perspektywy wieśniaka i w pewnym momencie będziemy w takiej części jaskini, gdzie będzie widoczny taki znak z krzyżykiem i w tym momencie musimy po prostu użyć tej łopaty tak, żeby w ten znak uderzyć. Jeżeli zdążymy uderzyć, no to w tym momencie zdobędziemy trzeci, ostatni już wózek. Zresztą zaraz zobaczycie dokładnie, na czym to będzie polegało. O, przełączamy się teraz na widok na wieśniaka. Tak, uderzamy w ten znak z krzyżykiem. No i tym samym trzeci wózek został już dostarczony.
Here it is, my special empty mine car. A miner can't have enough empty mine cars.
Oh, look at that. Those mine cars meant the world to that old guy. Maybe a reward is in order, hmm?
Tak, jak widzicie, most praktycznie już rozpadł. No i teraz naszą pozostałą dwójką bohaterów musimy po prostu tylko wejść na ten most. No i tym samym przejdziemy do dalszej części jaskini. No, tylko że jeszcze coś mi to nie wyszło. Może muszę troszeczkę mocniej podskoczyć. O, właśnie.
Oh, hell.
No i tym samym przeszliśmy kolejny etap
Gold! Come back, gold!
The miner wasn't such a bad guy.
The Cave.
He was down here a long time, and that'll take its toll. Obtaining the thing you desire most isn't always as hard as it's made out to be, but it will change you, and that, my friends, is what's hard.
Tak więc dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny epizod. Trzymajcie się.